Witam ponownie i witam znów! Wydaje mi się, że ja tutaj mam jakąś serię do skończenia. To chyba nawet nie jedną. No... Co tu tak pierdzi, że się tak zap... Aha, to wy! Eee! Spokojnie mi tu. Zrobiłem wam coś? E, znaczy się zastrzeliłem was, to prawda, ale zrobiłem wam coś? Ojej, tylko teraz nie spadnąć. Eee. No to to by było na tyle. Hmm. No ale przynajmniej wiem, do kogo strzelać. O właśnie. Yep. Eee. To ja sobie tu posiedzę, poczekam. Popatrzę. Jest dobrze. Dobrze. To chyba dobrze, że jest dobrze. A zresztą. Obchodzi to kogoś. Eee, czy jest dobrze? Hmm. Dlaczego to się musi obracać? Sprawia to tyle problemów. Stój. Stój. Już. Już, teraz. O, właśnie. Ha, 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 ha. Dobra, chodź stąd. No. I co? Ehm, znajome dźwięki, to tak po pierwsze. Kolejny kolega, który ma problemy z wstawaniem o siódmej rano. Zresztą nie dziwię mu się. O. A propos słów... Wow! A ciebie to już dawno nie widziałem. Dobra, ty se tutaj postrz, postrz pazurek, dziobek, cokolwiek ty to tam masz. A ja se pójdę w drugą stronę. A słowem wyjaśnienia, dlaczego długo nie było odcinka. W mojej pracy dostałem jedną, słownie uno, yy, jedną rzecz więcej do zrobienia i zrujnowało mi to cały mój grafik. Ale że teraz się wszystko wyrównało, to można wrócić do zajęć standardowych. A mówiąc o zajęciach standardowych, mam... O właśnie. Mam zamiar rozwalić tutaj kolegę. I to w plecki. Cichutko, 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 cichutko. Zajdę go od tyłu, nie zauważy, chwycę go za łeb. Może nawet zdobędę jakąś pamiątkę. Jeżeli najpierw sam stąd nie spadnę. O, dobra, dobra.
No gin, leż! Co, myśleliście, że strzel do niego z tamtej broni? Szkoda amunicji. Eee. Ale teraz by wypadało, żebym strzelił do niego z tamtej broni. No już spokojnie, zaraz ty też dostaniesz. Aaaa! O. Chociaż raz ta roślinka się na coś przydała. I to chyba był głupi pomysł, żeby jednak z zabijać ich z rewolweru, a tamtego pierwszego tylko z... Z, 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 z łoma. Chociaż... Co prawda za pomysł zabawny, ale niezbyt skuteczny. I tu jeszcze gdzieś jeden powinien być, tak? Oa! Ze wszystkich możliwych stworzonek ten jeden musiał mnie ubić. Ech. Jak ja nie lubię takich sytuacji. Dobra, widzieliście już, co mam zamiar zrobić. Łom zawsze ostry. Do zobaczenia za chwilę. No, tak dużo lepiej. Ciekawe, czy tatar z kosmity jest smaczny. A, sprawdzę to przy innej okazji. Ty. A. U, ciemno tu. Wy se tu pośpijcie. Tak swoją drogą, tak widzę tych swoich koleżków, którzy tutaj się... U. Znowu ty? Aaa! Tak, super, że po... Steam zakończył pobieranie. Zapomniałem wyłączyć online'a. Skleroza nie boli. Ej. Gdzie dalej w dół? No. E, o czym ja to... Aha. Zastanawiam się, dlaczego jestem jedyną osobą, która nie ma tutaj hełmu. Co, dla mnie brakło? Celuj, celuj, celuj. Strzelaj. I spadaj. A to co? Da się rozwalić? Ech, nie da się rozwalić. To mnie to nie obchodzi. Ale obchodzi mnie to, co jest tutaj. Cokolwiek tu jest. Hmm.
Nie, już mnie nie obchodzi, naprawdę. Nie, nie, nie chcę wiedzieć. Uff. Aha. Aha. To mi podsunęło pewien pomysł, wiecie. Let me see, let me see. Let me see what I got. No tutaj nie mam co szukać, co prawda. Ale mam za to kolegę tutaj, który stoi grubo za blisko dziury. O. Naprawdę mnie cieszy fakt, że ty tam jesteś, wiesz? Żeś poszedł sobie tam. Ech, przepraszam na sekundkę. Zaczynam sądzić, że guzik uruchamiający tutaj nagrywanie jest w jakiś sposób połączony z siecią komórkową i z, nie wiem, ośrodkami percepcji osób w moim otoczeniu. W momencie jak nie nagrywam, albo ogólnie się obijam, nic mi się nie chce robić, to mam spokój, nic nikt nie ruszy. W momencie kiedy zacznę nagrywać, co teoretycznie jest jakąś czynnością, zawsze, ale to zawsze znajdzie się ktoś, kto chce coś, żeby zrobić na już. Nie podoba mi się ten pomysł. A tymczasem... Kałabanga! <laughs> Hello! Goń mnie, goń mnie, goń mnie! Chodź tu! Podążaj za smrodem mego rewolweru. No już tu, chodź, chodź. Tylko jak ja cię tu mam przyprowadzić? Aha, no tak. Sobie przypałętasz się... To... Nie, nie, tu, tu, kur... Chodź tu, ciemna maso! O, tutaj już! Ty, masa! Tutaj, hello! No. Chodź tu, grubasie. No chodźże tu, kurna, co za tempak. Góra mięśni. Hello! Nie widzisz mnie? No. Aaaa! Ciepło. Chodź tu. No i co? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No podejdź tu, możesz, możesz, dasz radę, dasz radę, no chodź, chodź. Eee, litościwy! No wiem, że dasz radę. Chodź tu. No przecież ja go zabiję. Chodź tu, rozwal skałkę, rozwal skałkę, tak. Pimpuś, chodź tu. Pimpek! I nie wnerwiaj tu. Znowu pieczesz? No rozwal tą skałę. Możesz to zrobić, wierz mi. No tak niewiele brakuje, żebyście się mi tu spotkali, a ty co? Swoją drogą, na kogo stawiacie? Dobra. Popatrzmy, czy możesz tu przyjść jakoś inaczej. Dobra, możesz przyjść jeszcze tu. No chodź, chodź, chodź. Ty gruba, tępa, jednooka, bezręczna maso. No co? Tupniesz mi tutaj i myślisz, że sprawa załatwiona. Masz mi tu przyjść! Nie wiem jak, masz to wymyślić, chodź. A ty się niecierpliwisz, wiem, rozumiem to. Próbuję ci tu sprowadzić kumpla do bicia, a, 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 a. A może da się to rozwalić? I guess not. Bez większego komentarza. Sorry stary, chciałem dobrze, naprawdę. Ale widać, słabsi w dużej mierze też mają jakieś możliwości. Uuu. Cześć robaczku.
Power twenty percent.
A, już myślałem, że kolejny jakiś klient. Hmm. Wow! Wow!
Power fifteen percent.
O nie.
<laughs> Nie szkodzi, nie szkodzi. Damy radę, prawda? Damy radę! Już mnie powoli zaczął wnerwiać ten klocek mamuta. No w każdym razie da-, udało się go znowu pokonać. Znowu roślinki tym razem. Nawet było to zabawne, jak się krzątał. Od prawej do lewej i od lewej do prawej. I wy chyba sobie jaja robicie teraz? Dobra, spokojnie, bo ja tam chyba widziałem, tak, widziałem półkę skalną, do której nie mam zamiaru iść. Hmm. I wy naprawdę sądzicie, że ja to przejdę, tak? Tak po prostu, tak? Ty, to całkiem prawdopodobne, jak oni sobie wszystkie pójdą. Ale najpierw... Oj, zwiecha była. Ale najpierw to ja sobie jakoś muszę zaplanować tutaj dywersję. Run! Okej. Okay. Tam, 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 tam! Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma! Mnie tu nie ma, stary! No. Uff. Aha, czyli tu prowadziła ta półka. Okej, tutaj. Tam, tam, tam. Idź se dziobaj gdzie indziej. I nie przestawajcie, tam. Tam jest dla was dziobek.
Twenty percent.
Oh shit. Hmm, trzy granaty. To może stanowić pewien problem. Mnie tu nie ma? Mnie tu nie ma? Okej, jasne. Czemu nie? Ale skoro mam tyle tego, to się nie będę przejmował. Tu jest teleport. O! Sorry, nie zauważyłem cię. To jest teleport. Hmm. Który przeniesie mnie... Byle nie na początek.
Co oni tam mamroczą? Kiedyś niby widziałem jakiś język kosmitów albo coś, ale... Ale to było dawno i nieprawda. Ech. Cześć. To oczywiście było pożegnalne cześć. Nie ruszaj się. Okej. Zak... Au! Latające brzydale. Dobra. Zakładam, że mam się dostać na górę. Dlaczego zawsze trzeba iść na górę? Oj. Mo... Eee! A ciebie kto tu prosił? Straszysz porządnych obywateli. W ogóle skąd on się wziął? Myślałem, że wszystkich zabiłem. Okej, to jest swoiście straszne. Jakiś śmiech jakby dziecięcy. Albo przynajmniej niepokojące. Dobra, zejdźmy najpierw tu. Bo widzę jakąś Vita Chamber. Jeśli to jest w ogóle Vita Chamber, no ale zakładam, że jest. Świeciło się na niebiesko i wyglądało jak z Bioshocka. Raszti! Skąd wy... Wydawało mi się, czy coś tu spadło. Dobra, nieważne. Nie chcę wiedzieć, będę zdrowszy. Bo pożyję te piętnaście sekund dłużej. Ej! Nie, nie! Ała. Uff. No dobra, gdzie jest kolejny? Gdzie jest kolejny? Bo to jest pewne jak... E, dobra. Przyszło mi coś do głowy, że coś jest pewne jak, ale nie powiem tego. Ze względu na cenzurę. To teoretycznie sam sobie nakładam, no ale... Przeklinanie jest w moim stylu. Fuj. No...
Gdzie, skąd, jak, co? Kiedy? Nie? Dobra, że zaczyna brakować mi tych nabojów, pocisków, nabojaszczów. Zacznę strzelać z tego. Nie, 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 nie! O, jakże mi kutwa przykro. No, no, aż ty! No nic, może to i lepiej. I tak już czas skończyć odcinek. Dzięki za oglądanie kolejnego odcinka z serii Let's Play zagrajmy w Half-Life. Sorry za dłuższą przerwę w nienagrywaniu. Mam nadzieję, że do końca tego miesiąca uda mi się już skończyć całą tę serię. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!